Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś porozmawiamy sobie o nowym karnecie bojowym w Valorancie. Jeśli ktoś nie wie, Valorant to nowa gra od twórców Riot i dziś jest premiera. Wcześniej była beta. Także tak, przejdźmy już do karnetu. W karnecie karnet kosztuje 1000 tej waluty, w sumie nie wiem, jak ona się nazywa dokładnie. I mamy 50 nagród. Znajduje się w niej kilka skinów, tak jak na przykład taki do Bucky, do Spektry. Mamy oczywiście darmowe przedmioty, coś w tym stylu. Tutaj mamy kolejnego skina, przywieszki, skiny. Ogólnie w tym karnecie zauważyłem, że wszystkie są w tym stylu białym. Tutaj do Marshalla. Jest jeszcze do tego Teka. Praktycznie co 5 chyba poziomów, tak dokładnie co 5 poziomów mam jakiegoś skina. Jak za 1000 jest naprawdę moim zdaniem bardzo opłacalne, żeby to kupić, zwłaszcza że mam bardzo dużo skinów i jest nawet, co może niektórych zadziwić w sumie, tutaj na 45 bodajże, nie, 50 jest kosa. Co prawda ma wygląd standardowy, ale fajnie wygląda i się zawsze wyróżnia. No i z darmowych tutaj mamy jeszcze taki pistolet. Myślę, że spoko opcja. Doszły też nowe wyzwania tutaj. Chyba do karnetu one są specjalnie, albo też w darmowym też w sumie. Ja tutaj ogólnie mam już szósty osiągnąłem stopień i mam pewien problem mam. Odblokowałem sobie tą spektrę, no i w kolekcji jej właśnie tutaj nie mam. Nie wiem, jeśli ktoś wie, to prosiłbym dać znać w komentarzu. Napisałem też do samego supportu, no i czekam na odpowiedź. Osobiście oceniam ten karnet na bardzo fajny, jak w tej cenie są mega skiny. Możecie dać znać w komentarzu oczywiście, co o tym sądzicie. No i to było na tyle. Do usłyszenia.